Proszę bardzo, proszę spocząć. Proszę pana, proszę wyłączyć nagrywanie.
Ja nie będę wyłączał, to jest zgodnie z konstytucją.
Pana, ale... Proszę pana, proszę pana, ale nie ma pan, nie ma pan, proszę pana, ale nie ma pan zezwolenia do nagrywania.
Ale nie obowiązuje jawność rozprawy. To jest jawność rozprawy.
Proszę pana, nie ma pan takiego zezwolenia.
Konstytucja, artykuł czterdziesty piąty.
Proszę pana, proszę wyłączyć nagrywanie.
Jawność. Proszę uzasadnić.
Proszę pana, proszę wyłączyć nagrywanie.
Nie, mamy, mamy prawo do nagrywania.
Proszę pana, nie ma pan, ale nie, ale nie ma pan takiego uprawnienia.
Proszę uzasadnić.
Proszę pana, nie ma przepisów w kodeksie postępowania karnego, który by uprawniał pana, który by uprawniał pana do nagrywania.
No, najwe, najważniejszym aktem prawnym jest artykuł czterdzieści pięć Konstytucji. Proszę mi założyć sprawę, jak pani chce, pani sędzia, a nie takie ten.
Proszę pana,
Ja, ja mam...
proszę pana, proszę wyłączyć nagrywanie telefonu.
Nie, bo to jest jedyna obrona przeciwko. Proszę, proszę yy, przeczytać postanowienie.
Proszę pana, proszę wyłączyć nagrywanie telefonu.
Ja nie wyłączę.
E, proszę pana, e, czy życzy pan sobie w takim razie, żebym wezwała policję do sprawy?
No proszę wezwać, jeśli policja, jeśli policja ma nie respektować prawa, pani się po prostu chce umorzyć sprawę i pani się boi, żeby to było ten.
Proszę pana, ja się niczego nie boję.
Artykuł czterdzieści pięć Konstytucji, zna pani?
Proszę pana, proszę wyłączyć nagrywanie, gdyż nie ma.
Jawność rozprawy. Karne sprawy mają prawo być jawne.
Proszę pana, nie ma.
Jawność sprawy to jest interes publiczny. Jeśli teraz sędzia będzie chroniła
Proszę pana, nie ma podstawy prawnej do tego, żeby pan nagrywał.
artykuł czterdziesty piąty Konstytucji, Pro, prawa,
Proszę pana, e, proszę nie powoływać artykułu czterdziestego piątego Konstytucji. A, a tak swoją drogą, a tak proszę pana, a tak swoją drogą, proszę w takim razie zacytować, co mówi artykuł czterdziesty piąty Konstytucji.
Konwencja, Konwencja Praw Człowieka, szósty artykuł.
Słucham pana.
Prawo jawności do, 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 do jawności rozprawy.
A gdzie tam jest napisane, że ta jawność oznacza, że ma pan prawo od-, nagrywać posiedzenie, które toczy się z wyłączeniem jawności?
Ale to, ale jak można wyłączyć jawność?
Proszę pana, przepisy kon-, ja, proszę pana, na jakiej podstawie?
Na jakiej podstawie jest wyłączona jawność? Ale to jest interes publiczny.
Otóż y, jest przepis, proszę pana, jest przepis artykułu y, dziewięćdziesiąt, już panu powiem, pięć,
Ale dlaczego sędzia się boi postanowić? Tak, bawimy się w przepisy, to ja pani poszukam za chwilę.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć D, paragraf jeden kodeksu postępowania karnego, który stanowi, iż posiedzenia odbywają się co do zasady z wyłączeniem jawności, chyba że ustawa stanowi inaczej, albo prezes lub sąd zarządzi inaczej, a w realiach tej sprawy, proszę pana, nie ma.
Dobrze. Najważniejszym aktem prawnym, najważniejszym aktem prawnym w Polsce jest artykuł czterdzieści pięć.
Proszę pana, proszę się zająć.
Mam prawo do jawności. To, przepraszam, no to ja zadam pytanie teraz. Czy to jest loża masońska, że są tajne posiedzenia? Jakie jest w ogóle, nie wiem, jakieś wymyślenie, że niejawne? To jest niezgodne z konstytucją.
Proszę pana, ja pana jeszcze raz, nie ma pan prawa, gdyż nie ma takiego przepisu prawa.
Mam prawo. Proszę przeczytać postanowienie i tyle.
Proszę pana, nie ma takiego przepisu prawa, który uprawnia pana do nagrywania przebiegu posiedzenia.
Artykuł czterdzieści pięć Konstytucji. Mam prawo do jawnej.
Nie proszę pana, nie proszę pana, jest, są przepisy, to są przepisy blankietowe, e, które znajdują rozwinięcie w odpowiednich przepisach e, ustawodawstwa e, ustawowego.
Właśnie to wam...
Proszę pana, proszę pana.
Właśnie takie działanie wam pomaga, że ja nie będę się z sędzią, nie wiem, targował, żeby uznawała przepisy prawne. Tak samo jak sędzia nie rozpatruje dwadzieścia wniosków i, i ten.
Proszę pana, nie ma podstawy prawnej do tego, by nagrywał pan przebieg, by nagrywał pan przebieg posiedzenia.
Artykuł czterdzieści, czterdzieści pięć Konstytucji, artykuł czterdzieści pięć Konstytucji, szósty praw człowieka, Konwencja Praw Człowieka, yy, artykuł trzysta sześćdziesiąt K P K P, yy, K, yy, K P K.
Proszę pana, ale proszę pana, proszę, proszę pana, proszę, proszę mnie posłuchać.
Zna pani taki artykuł? Proszę mi uzasadnić, dlaczego ma być niejawny.
Proszę pana, więc proszę się uspokoić i proszę mnie posłuchać i proszę mnie nie przerywać. Eee, nie ma w obecnie obowiązujących przepisach procedury karnej e, przepisu, który by uprawniał pana do nagrywania przebiegu posiedzenia, które toczy się z wyłączeniem jawności. Przepis artykułu dziewięćdziesiąt pięć b paragraf jeden Kodeksu Postępowania Karnego stanowi, że posiedzenia odbywają się co do zasady z wyłączeniem jawności, chyba że ustawa stanowi e, inaczej decyzją sądu lub sąd zarządzi inaczej. Nie jest to posiedzenie, w którym mamy do czynienia obecnie, nie jest posiedzeniem żadnym, w odniesieniu do którego przewiduje się wyjątek, iż odbywa się ono jawnie. To po pierwsze. Po drugie, w realiach postępowania stwierdzono i nie zarządzono inaczej, więc posiedzenie toczy się zgodnie z zasadami z wyłączeniem jawności. Nie ma przepisu w obowiązującym porządku prawnym, który by uprawniał pana do nagrywania posiedzenia, które toczy się z wyłączeniem jawności. I na pewno podstawą nie jest, na pewno podstawą do tego, podstawą do tego nie jest powoływany przez pana przepis Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
Tak, już koniec? No, konstytucja to jak wam pasuje, to ją przestrzegacie, ale teraz tak, artykuł, artykuł trzysta sześćdziesiąt K P K P. Zgodnie z artykułem trzysta sześćdziesiąt K P K e, jawność rozprawy karnej można wyłączyć również w innych...
Proszę pana, to nie jest rozprawa. To nie jest rozprawa, proszę pana, tylko posiedzenie.
Dobrze. I to ma być jawne, po prostu ludzie mają zobaczyć.
Proszę pana, to nie jest rozprawa, tylko posiedzenie, które stosownie do artykułu dziewięćdziesiąt pięć b paragraf jeden K P K co toczy się co do zasady z wyłączeniem jawności.
Niech ludzie widzą, że sędzia chce umorzyć przestępstwa swoich kolegów i dlaczego nie chce, nie chce, żeby ludzie to widzieli.
Proszę pana, proszę wyłączyć nagrywanie.
I po prostu ja się już zastraszać nie dam, mi porwano dziecko, bo wpływowy mason sobie poustawiał marionetki i ja po prostu nie chcę. Sędzia, proszę wzywać sobie policję, jeśli, jeśli nie, proszę odczytać postanowienie.
Proszę pana, proszę wyłączyć nagrywanie. Proszę pana, jeżeli pan nie wyłączy nagrywania, to ja zarządzę przerwę i y, Ym, Postanowienie na ogłoszone, ogłoszone.
Dobrze, no to później, to później ludzie będą widzieć yy, te.
Proszę pana, jeżeli pan nie wyłączy nagrywania, to przewodniczący zarządzi przerwę do czasu podjęcia, celem podjęcia stosownych działań.
No to proszę, ja nie wiem. Ja chcę, żeby...
Proszę pana, wyłącza pan to nagrywanie czy nie?
Ja nie będę się... Nie, ja nie będę się targował z sędzią yy, do jakichś ten...
E, dobrze.
Ja się nie dam zastraszać. Niech ludzie widzą, że...
E, na ogłoszenie postanowienia stawi się wszyscy aktorzy. E, z urzędu stwierdza się, że z urzędu, z urzędu stwierdza się, że skarżący um, posiada przy sobie telefon z włączoną funkcją nagrywania, oświadczając, oświadczając, że nie wyłączy, że nie wyłączy, nie
Niech ludzie widzą, jak, jakie mamy prawa w Polsce.
z uwagi na
Że stworzą się układy prokuratorsko-sędziowskie, adwokackie i po prostu właśnie po cichu umarzanie.
jawności rozprawy, z uwagi na zasady jawności rozprawy. Powoduje naruszenie artykułu czterdzieści pięć Konstytucji R P.
Tak, i sędzia Paweł Wicherek nie może być, odpowie- nie może być postawiony do odpowiedzialności karnej, bo ma kolegów, którzy chcą umarzać sprawę.
No, artykuł czterdzieści pięć. Przewodniczący poucza oskarżonego, że nie w świetle, przewodniczący poucza oskarżonego treści przepisu artykułu dziewięćdziesiąt pięć d paragraf jeden K P K.
Przepraszam, czy to jest loża masońska, żeby były posiedzenia tajne?
Zwracając, zwracając mu uwagę na dziewięćdziesiąt pięć b paragraf jeden K P K, zwracając mu uwagę na konieczność K P K, zwracając mu uwagę na konieczność wyłączenia
Może to jest loża, to proszę powiedzieć. Ubrać fartuszek i będziemy sprawę prowadzić. To jest skandal. Proszę udostępniać to i pokazywać, jak sędzia Nowak po prostu pokazuje.
konieczność wyłączenia nagrywania, wyłączenia, wyłączenia funkcji nagrywania, wyłączenia funkcji nagrywania w telefonie, gdyż obowiązujące przepisy, gdyż obowiązujące przepisy procedury karnej, gdyż obowiązujące przepisy procedury karnej
No ja już nie mam żadnych, ja nie mam żadnych praw. Można sobie niejawne. Artykuł trzysta sześćdziesiąt K P K,
nie uprawniają, gdyż obrońca pozywanej
szósty praw Konwencji Człowieka.
nie przewidują uprawnienia, nie przewidują uprawnienia nagrywania, uprawnienia nagrywania tego rodzaju posiedzeń, z jakim, tego rodzaju posiedzeń, z jakimi ma się do czynienia w trybie rozprawy.
To jest moja obrona konieczna. Bo tak to jeśli będzie umorzona ta sprawa, to sędziowie dalej będą umarzać.
Skarżący odmówił wyłączenia, skarżący skarżący odmówił wyłączenia, skarżący odmówił wyłączenia.
Dobrze, wykorzystujcie sobie policję, narzędzia, umarzajcie sobie sprawy.
Skarżący odmówił wyłączenia na, wyłączenia funkcji nagrywającej w swoim telefonie. Cały czas nagrywając, cały czas nagry-, funkcji nagrywającej w swoim telefonie, cały czas nagrywając przebieg posiedzenia.
Umarzajcie sobie sprawy. Nie będę się dał, żeby kolejna sprawa była umorzona, a moje sprawy wszystkie, ja mam zarzuty, bardzo szybko się toczą.
Nagrywając wyłączenie, nagrywając a, przebieg posiedzenia.
Niech ludzie widzą.
W tym miejscu przewodniczący zarządził przerwę w W tym miejscu przewodniczący
Używajcie sobie policji, używajcie sobie wszystko, bawcie się dobrze, póki ktoś z wami nie zrobi porządku.
do godziny,
Właśnie dlaczego korzystam z artykułu dwadzieścia sześć obrona konieczna, żeby pokazać ludziom, żeby się zjawił prokurator, który zrobi porządek, a nie tak jak ten prokurator, który macha rękami i mówi, że nie, nie wie co zrobić.
Już się zaczęło i jest do dwunastej trzydzieści.
No.
czyli do dwunastej piętnaście. Do dwunastej piętnaście.
Mam prawo konstytucyjnie do jawności.
Proszę, proszę pana, proszę opuścić salę.
No.
Pan przewodniczący zawieszenia do godziny dwunastej piętnaście.
Mam prawo do jawności rozpraw. Pani chce po prostu umorzyć sprawę i, i niech to ludzie widzą. Jesteście odważni tylko bronić kolesi tajnie.
A można pisać Ctrl A jak coś.
Ja się zastraszyć nie dam. Skończyło się. Jakby się ludzie teraz obudzili, was by pokazywali, udostępniali, to byście tak nie robili.
Zapisać do